Hej, witam bardzo serdecznie tutaj, y, witam na kanale Patrycja, Patrycja, dzień dobry, to ja. Dzisiaj przychodzę z Wami y, powrót back to school i Wam pokażę, co mam przygotowane do szkoły. Tak, wiem, jest dziesiątego sierpnia, ja wiem o tym, ale jak wszyscy to nagrywają, to wszyscy to nagrywają. I generalnie chcę też przy okazji jakby powiedzieć, że zaczynam, moi drodzy, z vlogowaniem. Tak, wiem, miałam vlogować wcześniej, ale <laughs> wiadomo. A dlaczego będę vlogować? No dlatego, że jestem teraz w czwartej klasie generalnie, tak, tak, ja jestem już w maturalnej, więc szczerze powiedziawszy, wypa- wypadałoby się zmobilizować do nauki i takie, takie, takie tam rzeczy, w szczególności, że maturka. Dlatego uznałam, że vlogowanie to jest najlepsze, co można zrobić, a więc zaczynamy. Pierwszą rzeczą, jaką mogę pokazać, która jest taka bardziej yy, najważniejsza moim zdaniem, wiadomo, to jest plecak. Yy, ten plecak kupiłam w Shein. Shein. Yy, a i wiem, proszę bardzo, piękny, piękny plecak, piękny, w stylu Kankena. Ja wiem, że to się Kanken tak nie nazywa, ale ja zawsze zdrobniale mówię Kanken. W stylu Kankena. Yy, I tak, tutaj macie na przykład, o, pięknie, kieszonkę, moi drodzy Państwo, kieszoneczkę macie, na przykład na klucze, czy jakieś takie małe duperele, idealna. Tutaj, czyli tutaj, gdzie jest logo, uwaga, uwaga, też macie kieszonkę, taką bardzo małą, więc chusteczki, jakieś tam gumy, takie rzeczy to Wam się zmieszczą. Zaraz Wam pokażę, co mam w plecaku. Yy, tak, już mam spakowane rzeczy mniej więcej. I tutaj też wiadomo, to jest kieszonka, bo to widać. O, może tak bardziej zrobię. Tak, tak, proszę Państwa, proszę bardzo, proszę bardzo. Eee, kupiłam nowy plecak ze względu na to, że to jest czwarta klasa. O, i tak to wygląda w środku. Dużo jest miejsca, naprawdę tutaj możecie zmieścić dużo rzeczy, więc yy, polecam. A co mam w plecaku? W plecaku mam, czekajcie, dwa opakowania gum do żucia. Proszę bardzo, proszę bardzo. Tu jest y, miejsce na twoją reklamę. Y, gumy do żucia. No, włóżcie się. Tak, kupiłam gumy trzy tygodnie przed szkołą. Y, tak, dokładnie tak. Wiadomo. Czekajcie, nie mogę zapiąć. O, dobra. Mam w plecaku piórnik. Ten piórnik kupiony w pierwszej klasie liceum. I miałam w głowie, że kiedyś będę miała Aestik rzecz do szkoły. Trzy lata później mam wszystko Aestik. <laughs> Więc zaraz wam to pokażę. E, to wam też pokażę, ale to jest inny ten. Więc tutaj macie plecak. Jeszcze raz e, brawa dla plecaka. I teraz zrobimy rzeczy biurowe, a na końcu takie rzeczy do planowania. A więc z rzeczy biurowych, wiadomo, piórnik.
Szary, mam więcej kolorów z Stabilo, ale do szkoły biorę kolor szary, ponieważ jest aesthetic. I ładny. Yy, biała taśma klejąca, która, taśma, Boże, przepraszam, korektor, yy, których mam jeszcze takie sześć sztuk, sześć sztuk w innych kolorach. I każda z taś ma dwanaście metrów, więc prawdopodobnie starczy mi na studia. Jest duże takie prawdopodobieństwo. Gumka, która ma nie wiem ile lat już, ale okej. Jakaś mała karteczka samoprzylepna, żeby coś napisać. Yy, długopisy czarne. Proszę bardzo, długopisy. Marki, bez marki, marki szyjnowe. Kolorowe. Yy, długopisy też, bo też są długopisy. Yy, marki, yy, o, tu już mają markę. Snow White. Snow White. Albo Snow White, bo to jest ja chińskie, więc nie wiem, jak to czytać. Bardzo ładne kolorki, bardzo ładne, polecam naprawdę ten. I jeszcze tutaj mam dziesięć sztuk takich długopisów. Generalnie różnica jest taka, że ten jest taki mm, czarny, ale taki nieagresywny czarny, a to jest agresywny czarny. Jakby ktoś pytał, więc generalnie to jest bardziej agresywne, ale też bardzo ładnie, nie? No i wiadomo, ołówek też. I to są właśnie rzeczy w moim piórniku, które się znajdują na ten rok szkolny. Z rzeczy jeszcze biurowych, no nie mogło zabraknąć czego? Zeszytów. Yy, z tego powodu, że idę właśnie do czwartej klasy, dlatego wiem, że nie będę miała jakoś tak dużo przedmiotów. Zacznijmy może od przedmiotów, których nie piszę jakoś tak wybitnie dużo. Yy, to jest zeszyt, który kupiłam rok temu, albo semestr, albo semestr temu, już nie pamiętam. I jeszcze mam tutaj fizykę, geografię, biologię, W O S, historię, informatykę. Oczywiście już połowy z tych przedmiotów nie mam. Ja mam teraz, jeżeli dobrze liczę, jeżeli dobrze patrzę, to tak. Matematyka, polski, angielski, W O S, historia, biologia i matematyka. O, zapomniałam o matematyce. Jak mogłam o matematyce zapomnieć? Dlatego to będzie zeszyt do biologii, historii, W O S-u, ponieważ piszę tam, piszemy na tych lekcjach najmniej, żeby wiecie, nie marnować kartek. A żeby nie marnować kartek, te jeszcze dwa zeszyty takie, one też są z pierwszej klasy, tak, to jest z pierwszej klasy jeszcze zeszyt. On będzie generalnie do matematyki, ale jako matematyki do matury, czyli prawdopodobnie będziemy mieć dodatkowe zajęcie z matematyki, tak samo będzie z polskim, też to jest zeszyt z pierwszej klasy. I po prostu, żeby nie marnować tych zeszytów, to będę ich używać jako do powtórek, do matury. Wydaje mi się, że to jest dobry deal.
No musi być to dobry deal. A teraz ze zeszytów tegorocznych. Generalnie trochę zaszalałam, ponieważ wszystkie te zeszyty są z Oxfordu. Tak, a więc lecimy. Ten jest do angielskiego, który ma trzydzieści dwa kartki. Musiałam troszeczkę, że tak powiem, <laughs> zaoszczędzić, ponieważ <laughs> znaczy i tak nie piszemy dużo z angielskiego ani z niemieckiego, dlatego pozwoliłam sobie na trzydzieści dwa kartki za czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć, ale przemilczmy ten temat. A tylko taki oto fioletowy. Ładny. Czekajcie. Dobra, nie umiem A S T. Fu! A S M R. Ten będzie zeszyt do, tak, do niemieckiego. Już, już wątpię, już wątpię. Też trzydzieści dwa kartki. I teraz do królów. Królów. Matematyka. sześćdziesiąt kartek różowy. Bardzo ładne, bardzo ładne. Polecam. I polski. I jestem załamana, że tylko zeszyty w linie są takie śliskie, takie fajne. Znaczy te też są super, ale ja, śliskie są zarąbiste. I to ma sześćdziesiąt kartek i te z sześćdziesięcioma kartkami kosztowały yy, trzydzieści, dwadzieścia, nie pamiętam, jakoś tak. Więc no, tak to wygląda. To jest do polskiego, więc jedno mamy w liniach. I naprawdę to zarąbiście wygląda. Serio. No cóż, to Oxford, nie? Dobra, a teraz z rzeczy takich... Yy... O, teraz dział matura i rzeczy do matury. Rzeczy do matury, w sensie przy okazji pokażę jeszcze, jak będę pisać maturę. Yy, a więc tak, mam tu na początku pierwsze co kupiłam to fiszki z wiedzy o społeczeństwie, ponieważ piszę maturę z W O S-u. Bardzo fajne fiszki, pokażę Wam jak wyglądają. Macie takie kartoniki, o uwaga, takie kartoniki generalnie. Bierzcie sobie kartkę, karton, kartonik. I generalnie ja polecam najpierw przeczytać pytanie. Macie tu pytanie i na odwrocie macie odpowiedź grubym, y, przetłuszczonym drukiem. I znowu tu macie pytanie, odwracać i macie odpowiedź. Tylko polecam, zanim przeczytacie treść, przeczytajcie pytanie. Bo to może ułatwić bardzo, bo na początku też tak nie wiedziałam, jak z tego się korzysta, ale teraz już ogarniam, więc jest super. Jeżeli piszę z W O S-u maturę, no to oczywiście nie mogło zabraknąć wadeka, wademekum. Jeszcze za rzadko mówię te słowo, więc jeszcze się muszę się nauczyć. Oczywiście musiało się król królów, drogi w ciul, ale spoko, spoko, może być git. No i teraz coś, jeżeli widzi to mój wychowawca, bardzo pozdrawiam serdecznie. Jest jeszcze jeden przedmiot, którego piszę maturę. I przez trzy lata zrzekałam się, że nie, nigdy nic z tego nie będę pisać matury.
Tak, z historii. Mhm, tak, z historii. E, dlaczego z historii? E, bo tak. Nie, bo wiecie co? Idę na, generalnie na studia do U K W. Na, uwaga, uwaga, cyberdemokrację i jego rozwój. Tak, jest taki kierunek, możecie sprawdzić, nie kłamię. E, no i generalnie mogę tam pisać z W S u i właśnie z historii, więc uznałam, że będę pisać z W S u i historii. No, mój wychowawca po prostu mnie pokocha. Y, dobra, a teraz rzeczy takich może mniej ważnych, ale też takich ważnych, czyli na przykład bidon. Y, też z Szejnowskie, sz-, Szejnowskie, teraz mam dwie, trzy rzeczy z Szejnowskich. Z Szejnowskich rzeczy. Plastikowa butelka. Jeszcze nie piłam. <laughs> Nie miałam kiedy. I teraz rzeczy planerskie. Mam trzy planery. Dobrze, słyszeliście, mam trzy planery. Pierwszy planer jest taki jakoby ala zeszyt, no zeszyt, który zarąbisty jest to, że możecie sobie tutaj pięknie i tak pokażę Wam przypadkową stronę, tak właśnie wygląda. Bardzo fajne. Jeszcze nie użyłam, ale już widzę, że naprawdę to będzie cudowne, ponieważ ja jestem taka, że ja nienawidzę planerów, gdzie jest data, tak, tak konkretna data, konkretny miesiąc, bo wtedy, wiecie, mam, mam, yy, mam poczucie winy, że kurczę, szkoda, że tego mies-, tego miesiąca jakby bardzo tego nie rozłożyłam, jakichś tam zadań czy czegoś i że, brak-, że po prostu źle to wygląda, nie? Bardzo źle. A to jest troszeczkę taki większy, taki... Nożyczki latają. Planer miesięczny taki. Niech ktoś zabierze mi dostęp do Shein. E, tak. <laughs> Mi się podoba właśnie to, że załóżmy, jest jakiś miesiąc, który jest słaby i nie wiem, załóżmy, że zapomniałam o miesiącu. Generalnie tego jest więcej niż dwanaście, więc na pewno mi starczy, no, bym mogła powiedzieć, że nawet do czasów na studia, a to niedługo, więc, więc super polecam. I tak właśnie wygląda moje rzeczy do, do szkoły. So, ale jeszcze mogę Wam pokazać w sumie. Um, o, uwaga. O, mogę Wam też pokazać w sumie e, Stabilo inne kolory, jakie mam, żebyście tutaj, patrzcie. E, tych nie biorę do szkoły, ponieważ mam szary i właśnie chcę tak stonować bardzo. A te kolorowe, o proszę bardzo, kolorowe. A jeszcze mam taśmę klejącą. Jeszcze kupiłam taśmę klejącą. <laughs> Zapomniałam powiedzieć, więc no, tak właśnie to wygląda. Łop. Dobra, później to ogarnę. Więc generalnie to było wszystko z Back to School i... Aha, powiedziałam, że trzy planery. Znaczy, jego nie kupiłam, bo już go miałam, już go mam z... Dobre pytanie, ile już mam. Taki planer. Był dostępny w Empiku.
A i generalnie z Oxfordu rzeczy są z Empika, repertoria te dwa i fiszki też są z Empika generalnie. I to też było z Empika, on był z nie wiem ile lat temu, bo jeszcze go mam. No mówię, ja jestem taka, że jeżeli nie użyję czegoś regularnie i wiecie, nie będę miała tego regularnie, no to, no to, no to nie będę tego używać, tak, to jest logiczne. No, generalnie to teraz, teraz to wszystko w sumie z Back to School, więc mam nadzieję, że się podobało. Jak coś, to dajcie znać, jak wy się przygotowujecie do szkoły, czy w ogóle chcecie wracać do szkoły, bo też to jest bardzo ważne pytanie. No i generalnie subskrybujcie, lajkujcie i do zobaczenia we vlogach!